Nie rezygnuj z tych momentów, do których dążysz, tylko dlatego, że pojawia się frustracja. Tak samo w relacji, tak samo w projektach, niezależnie od tego, gdzie jesteś. To tylko wybierz te miejsca, które będą dla ciebie wyzwaniem bardzo świadomie. Z miłością do siebie, ze świadomością, że być może tak jakby trzeba czasami stanąć do swojego życia i wziąć za pewne rzeczy odpowiedzialność, skoro już powiedziałaś A, i zobaczyć, gdzie będzie to twoje B, nie? Czy jak długo będziesz musiała czekać na ten przeskok, kiedy on będzie i stać w tym miejscu. A jak to nie jest twoje, jak twoje ciało całe, wiesz, już sprawdziłaś, że to nie jest twoje, że to już za długo trwa, że tam już jest za dużo frustracji, że tam już jest za ciężko, tak? No to też nie ma co siedzieć, nie ma co się biczować, trzeba poszukać czegoś, co będzie ciebie rozświetlało, bo ty tutaj jesteś jako w ogóle generator do tego, żeby budować życie w tej takiej przyjemności, ale nie w takiej przyjemności związanej z, wiesz, byciem cały czas w komforcie. To nie jest przyjemność, która mówi o byciu w komforcie. To jest przyjemność, która mówi o tym, że ty jesteś w służbie i w działaniu na rzecz czegoś, co ciebie rozświetla.